Witam Was serdecznie, jesteśmy po starcie nowego sezonu w Last Epoch, więc chciałem podzielić się swoimi pierwszymi wrażeniami tak na świeżo po wejściu na Empowered Monolity, więc jeszcze długa droga przede mną. No ale chciałem powiedzieć, jak w ogóle oceniam ten sezon tak właśnie przy, przy pierwszym kontakcie i póki co na pewno jest to dobry kierunek i jestem zadowolony, w którą stronę zmierza gra, no ale gra ma na pewno przed sobą jeszcze długą drogę. W skrócie Tombs of the Erased wprowadza spory powiew świeżości i przynajmniej po takim pierwszym kontakcie na pewno usprawnia endgame, czyli coś, na co było chyba najwięcej narzekania, także fajnie, że to zaadresowali i rzeczywiście jest zdecydowana poprawa. I zacznę tutaj od małego sprostowania, bo byłem przekonany, że te poboczne lokacje będą też w kampanii, one pojawiają się dopiero na monolitach, ale w trakcie kampanii tak czy siak pojawia się inna zawartość sezonowa, czyli czempioni, takie specjalne, dużo mocniejsze moby, które mają szansę na drop przedmiotów ze specjalnymi afiksami i niektóre z nich w trakcie levelowania są naprawdę mocne, na tyle, że zmieniłem cały swój pomysł na postać i zespekowałem mastery na coś zupełnie innego, ale o tym, czym gram, powiem za chwilkę. Tak więc jeśli chodzi o ten endgame, jest to duża, naprawdę duża poprawa względem e, poprzedniego sezonu. Mamy nowe lokacje, czyli tytułowe e, Tombs of the Erased i Cemetery of the Erased i biega się bardzo przyjemnie, a przede wszystkim ich ukończenie jest odpowiednią nagrodą dla gracza, więc miałem motywację, żeby rzeczywiście je robić. No bo mamy tam możliwość dodania nowych afiksów i ich rolowania po zabiciu bossa, więc jest to bardzo przyjemne rozwinięcie gearowania postaci, jakiś taki kolejny obszar, w którym możemy coś pozmieniać, coś kombinować, próbować znaleźć ten przedmiot z jeszcze lepszymi afiksami, no bo niektóre kombinacje modów potrafią być bardzo mocne. Dodawanie Woven Echoes, czyli tych unikalnych map, też daje nieco więcej takiej sprawczości nad tym, co chcemy grać, zwłaszcza w połączeniu z drzewkiem pasywnym, z Weaver's Tree, które rozwijamy właśnie poprzez ukończenie tych specjalnych Woven Echoes, chociaż na tym etapie póki co nie jest to aż, nie są to aż tak drastyczne zmiany jak na przykład Atlas Tree w P O E. Jest to takie bardziej ukierunkowanie w daną stronę niż całkowite przemodelowanie tego, jak chcemy podchodzić do tego endgame'u, ale może na tym etapie, gdzie tych treści nie ma aż tak wiele, to jest to dobry balans i stopniowo będzie to rozwijane, ale póki co sprawdza się to naprawdę nieźle. Jak widzicie, fajnie się to wpisuje w całą koncepcję tych generowanych map, bo tutaj gdzieś musiałem zacząć coś, co gra miała mi do zaoferowania, znalazłem cmentarz, ukończyłem go i mogłem sobie dodać kilka map, które po prostu pobiegłem i dały mi dokładnie te rzeczy, które chciałem robić. No i same mapy też są dosyć różnorodne, oferują często całkiem ciekawe nagrody, mają nowy, na przykład nowych bossów ze swoimi własnymi dropami, więc jeśli ktoś szuka czegoś do swojego buildu i właśnie jest to dropem z tego nowego bossa, no to też jest dodatkowa zachęta, żeby po pierwsze e, szukać tych Woven Echoes, po drugie rzeczywiście je robić i gdzieś tam target farmić to wszystko. Albo na przykład serię walk z kilkoma Nemesis, co też jest ciekawą opcją na to, żeby zdobyć jakiś nowy gear albo ulepszyć ten, który mamy. Ale chyba największym zaskoczeniem okazały się dla mnie zwykłe mapy, bo chociaż dalej miewają nie najlepsze layouty, to dodano im sporo nowych obiektywów, nowych celów do ukończenia, a poprzez dodanie czempionów, o których wspomniałem, czy nowych mobów, biega się je po prostu no, nieporównywalnie lepiej. I czasem przez to wszystko się robi taki clusterfuck na ekranie, ale raczej w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Po prostu bardzo dużo się dzieje i jest to coś, co było potrzebne, bo cały feeling walki jest przez to dużo lepszy, to już nie jest po prostu wejście na mapę i bieganie z punktu A do punktu B jak najszybciej. Jest rzeczywiście jakiś fun zrobienia tych map, z pokonywania tych po prostu hord przeciwników. No ale też wpływ na to, jak dobrze się bawię, ma na pewno to, że jest to powrót do Last Epocha, więc jest to pierwsza postać w sezonie. No i właśnie ta postać, bo póki co nawet bez sensownego gearu y, absolutnie niszczy wszystko. Jest to Electrified Javelin Paladin, także opowiem wam troszeczkę o tym, co to za postać, a jakieś takie głębsze wideo, jeśli chodzi o, o build, być może pojawi się później, gdy też y, wbiję wyższy level, wygearuję się odpowiednio i będę w stanie powiedzieć po prostu o tym e, nieco więcej. Ale póki co, głównym założeniem postaci jest e, to, że gramy Javelina, który nakłada Electrify, czyli Damage Over Time. Prokujemy tym Smite'a, który też nakłada Electrify i w ogóle nakładamy wszystkim Electrify'a i bijemy bardzo duży Damage Over Time właśnie. To, co jest fajne, to że zreworkowali kilka skillów e, Sentinela, w ogóle zreworkowali praktycznie całego Sentinela i początkowo chciałem grać Shield Throwem na Forge Guardzie, ale po pierwsze wydaje mi się, że potrzebuje on dużo więcej bardzo specyficznego gearu, więc jest to trudniejsze na start, a poza tym znalazłem właśnie przedmiot, który e, pozwalał mi już w trakcie kampanii bardzo konsekwentnie prokować Smite'a i nakładać Electrify'a. Tak więc spróbowałem i po prostu zostałem przy tym, bo gra się bardzo, bardzo przyjemnie. Rzeczą, która sprawia, że ten build jest tak przyjemny, jest to, że teraz e, Siege Barrage i Divine Fury e, działają ze sobą. Polega to na tym, że zamiast rzucać dzidą jako projectilem w prostej linii, to rzucamy po prostu i spadają one w konkretnym miejscu na mapie, a Divine Fury sprawia, że po uderzeniu i tak rozczłonkowują się i strzelają dodatkowymi projectilami po mapie. No i tutaj Divine Throws pozwala nam przekonwertować damage na Lightning i cały Ignite i Bleed Chance zmieniany jest na Electrify Chance, także jeśli gdzieś będziemy mieć właśnie szansę na Ignite'a, no to ona tak naprawdę jest szansą na Electrify'a. I to, co warto wiedzieć o Last Epochu, to to, że tutaj ailmenty działają troszeczkę inaczej, czyli jeśli mamy wyższą szansę niż sto procent na nałożenie danego ailmentu, no to mamy sto procent szansy na to, że nałożymy stacka przy ataku i dodatkową szansę, że nałożymy kolejnego. Czyli jeśli mamy dwieście procent, no to nakładamy dwa stacki i tak dalej, i tak dalej. No i tak naprawdę wokół tego budujemy wszystko, bo mamy tutaj Electrify i Lightning Pen z Electrify'a, mamy to Divine Fury, o którym wspomniałem, oprócz tego jakiś zwiększony damage, No i właśnie Ignite Chance, który tak naprawdę jest konwertowany na Electrify Chance, większy damage over time, Siege Barrage, o którym już mówiłem, dodatkowe javeliny, no i tutaj redukcję many. Tak jak wspomniałem, będziemy prokować Smite'a i ze Smite'em robimy bardzo podobnie, bo dajemy mu szansę na Electrify'a, zmieniamy jego damage z Fire na Lightning i Ignite Chance zmian zmieniamy na Electrify Chance, dodamy więcej penetracji z Electrify'em i dłuższe duration, i dodatkowo jeszcze Smite odpala Lightning Bolty, tak więc kastujemy Javelina, Javelin kastuje Smite'a, Smite kastuje Lightning Bolty i tak to się kręci. Tutaj zwiększenie obrażeń, tylko ono sprawia, że e, oprócz many e, Smite kosztuje też H P, więc warto też wziąć notkę, która redukuje ten health cost, bo jeśli prokujemy Smite'a dużo, no to to H P nam spada. I Ignite Chance, który tak naprawdę nie jest Ignite'em, tylko Electrify'em. Gramy Paladynem, więc oczywiście mamy Holy Aura, Ignite i Electrify Chance i znów to tak naprawdę jest jeden wielki Electrify Chance. Oprócz tego Lightning Penetration, Throwing Attack Speed i Haste, jakieś dodatkowe resy i cleansowanie ailmentów, co przydaje się w jakichś takich podbramkowych sytuacjach. Nowe Symbols of Hope, które teraz pasywnie generują nam te, nam te symbole, a te symbole dają nam bonusy, więc na pewno chcemy tych symboli więcej. No a one e, same w sobie dają nam więcej damage'a, mana regen, ale przede wszystkim Electrify Chance per symbol i Ignite Chance per symbol, który tak naprawdę jest, zgadliście, też Electrify Chance'em, bo konwertujemy całego Ignite'a na Electrify'a. No i oprócz tego nowy Volatile Reversal, który teraz może być e, travel skillem. Ja przyznam szczerze, bardzo go nie lubię jako travel, ski travel skilla, ponieważ ma taką e, dziwną animację na samym początku, która sprawia, że to nie jest tak naprawdę instant. Mimo tego, że to jest teleportacja, to ona ma troszeczkę de- delay, ale ma on jedną rzecz, która jest e, bardzo dobra dla tego buildu, czyli Void Bolty. W momencie, gdy kastujemy Volatile Reversal, to strzelamy takimi pociskami i te pociski sprawiają, że przeciwnicy dostają większy damage over time, co oczywiście skaluje się bardzo dobrze z Electrify'em. Jeśli chodzi o drzewko pasywne, tutaj bez większych zaskoczeń. Resy, które prawdopodobnie po tym, jak mam je w miarę ogarnięte, przerzucę na Vitality i Health Regen. Gramy tarczę, gramy bloka, więc tutaj dodatkowy block chance, armor i mniejszy damage taken z przeciwników obok nas. Bardzo mocna notka defensywna. Relentless, damage, stun avoidance, stun immunity, jakieś dodatkowe H P i e, cooldown recovery dla movement skilli. Forge Guard, trzy punkty tylko dla dodatkowego block chance'u. Void Knight po pierwsze pięć punktów, żeby odblokować Volatile Reversal, no a oprócz tego dodatkowe resy i zmniejszony Void i Physical Damage Taken. No a cała reszta to jest Paladin all the way, bo o mój Boże, ile on ma tutaj rzeczy. Zwiększony Lightning Damage i Lightning Pen. Resy, Endurance Threshold, wiadomo. E, tutaj znów Block Chance. Ignite Chance, który jest konwertowany na Electrify'a, więc tutaj kolejne źródło tego wszystkiego. Lightning Pen, Lightning Resistance, więcej obrażeń dla Electrified przeciwników. I teraz ta notka, Judgment of the Storm, jest absurdalnie mocna. Oczywiście sama w sobie daje nam Electrify Chance'a i inne bonusy do Lightning Damage'a, ale ten bonus za pięć punktów. Zadajemy więcej Lightning Damage'a over time za każde dwa procent added Critical Strike Multi powyżej tego bazowego dwustu. Więc Crit Strike Multi to jest prawdopodobnie najmocniejsze zwiększenie obrażeń na tym buildzie. I żeby było śmieszniej, to zaraz obok jest <laughs> po prostu możemy wpakować dziesięć punktów w tego właśnie crit multipliera, już tak po prostu. I to jest też coś, co będziemy szukać na gearze. A oprócz tego więcej H P, więcej damage'a, więcej many, efekt Holy Aura i Symbols of Hope i wtedy prawdopodobnie Covenant of Dominion, bo daje lightning damage, move speeda, mana regen, co też się przydaje, bo czasem z tej many można się wypstrykać. Jeśli chodzi o gear, to tak jak wspomniałem, nie mam tutaj nic specjalnego, dużo przede mną, teraz tak naprawdę zaczyna się to, to gearowanie, ale jest kilka rzeczy, o których chciałbym wspomnieć. Przede wszystkim idole, które mają szansę na to, że skastujemy smite'a, kiedy używamy, ym, kiedy trafiamy throwing attackiem. Takie dwa albo trzy to jest coś, co umożliwia nam właśnie to konsekwentne kastowanie smite'a przy rzucaniu javelinem. Trzeba je trochę pofarmić, ale wcześniej można znaleźć właśnie z czempionów e, broń z afiksem, która daje nam dokładnie to samo, czyli Electrify i szansę na skastowanie smite'a. Właśnie. E, Za sprawą nowych altarów w Tombs of the Erased i Cemetery of the Erased możemy znaleźć fajne mody takie jak Increased Electrify Duration czy Elemental Damage Over Time Leeched as Health, a nawet dodatkowy Lightning Pen Electrify'em. Tak więc te idole są dosyć ważne dla tego buildu. Drugą rzeczą jest Weaver's Gift, czyli nowa broń. I tutaj ja oryginalnie planowałem grać po prostu Dzidą, ale jeden z twórców Last Epochowych, czyli Pinching Loaf, do którego link e, dodam w opisie, e, właśnie zwrócił uwagę na tego Weaver's Gifta i to jest prawdopodobnie best in slot broń dla tego buildu, pod warunkiem, że będzie odpowiednio zrolowana. Ona sama w sobie ma wbudowaną szansę na Electrify i Slow on Hit, więc bardzo fajnie, ale ma dwa albo potencjalnie trzy bardzo mocne mody, czyli Damage Over Time leechowany jako H P, co daje nam bardzo duży sustain, penetrację resistów dla Damage Over Time i to jest przedmiot z Weaver's Willem, co oznacza, że może rolnąć dodatkowe statystyki, które są losowe, oczywiście z jakiejś tam puli, i jedną z nich jest właśnie Crit Strike Multi, czyli tak naprawdę najlepszy multiplikator y, ataku do tego buildu. I co ważne, to jest jednoręczna broń, co oznacza, że możemy korzystać z tarczy i grać mocniejszego bloka na tym buildzie i być bardziej tanky. I oczywiście znalezienie tego jest troszeczkę upierdliwe, ale po pierwsze możemy ten przedmiot znaleźć y, poprzez Rune of Ascendance na odpowiedniej bazie. Po drugie, Weaver's Tree daje nam opcję imprintowania przedmiotów, także jak widzicie, ja tu sobie wrzuciłem w trzy możliwe sloty właśnie ten miecz, co daje nam szansę, większą szansę na, na jego drop. No i przez to, że została wprowadzona Rune of Weaving, to też odkrywanie tych afiksów idzie po prostu trochę szybciej, bo nie musimy zakładać przedmiotu, walczyć z mobami, tylko możemy go wrzucić, dać mu Rune of Weaving i już zobaczyć, co tam się kryje pod tymi modami. Mi się udało za ósmym razem w zasadzie znaleźć tego Crit Multi, oczywiście pozostałe mody Spell Damage, Increase Dodge Rating, no tutaj nie robią mi praktycznie nic, tak więc jeszcze będę szukał oczywiście czegoś, czegoś lepszego, ale w momencie, gdy to macie, no to jakby jakość tego buildu wskakuje na wyższy level. Jeśli się nie uda, no to możecie grać po prostu coś e, z dużym crit multi pod warunkiem, że macie już Judgment of the Storm. Jeśli nie, to tak jak wspomniałem, z czempionów całkiem łatwo znaleźć przedmiot, który daje szansę na skastowanie smite'a i Electrify on hit, też sprawdza się to bardzo dobrze. A pozostały gear tutaj praktycznie w ogóle nie ma znaczenia. Po prostu jakaś zbroja z armorem H P, Vitality, tutaj znów Vitality, Chance to Electrify with Lightning Skills, to jest mod, który może się rolnąć na hełmie lub zbroi, więc też będziemy na obu tych slotach e, chcieli go mieć. Increase Ele Damage over Time, H P, Chance to Ignite, który tak naprawdę jest Chance to Electrify, Block, Resy Armor, Increase Ele Damage over Time, tutaj znów jakieś resy, Throwing Attack Speed, Crit Avoidance. E, co ważne, na chociaż jednym ringu warto mieć ten zmniejszony koszt throwing ataków, bo w momencie, gdy kastujemy tych javelinów bardzo dużo, to szybko się wypstrykać z many, także fajnie jest po prostu coś takiego sobie wrzucić, czy to jako sealed affix, czy to po prostu jako zwykły affix, nawet tier jeden, bo ta wartość pozostaje taka sama. Buty, Giga Movement Speed, akurat udało mi się znaleźć, y, Armor, H P i tutaj Increased Throwing Attack Speed, Armor, resy. Tak jak wspomniałem, tutaj ten gear jest praktycznie cały do wymiany, ale fakt, że mam właśnie tego Weaver's Willa z Critical Strike Multiplierem, sprawia, że tym buildem i tak gra się bardzo, bardzo dobrze. Także prawdopodobnie jak to troszeczkę podgiruję, e, pozmieniam co nieco, to, to wrzucę też jakiś update. No a na ten moment radzi sobie po prostu bezproblemowo ze wszystkim. Tak więc to by było na tyle, tak jak wspomniałem, jestem bardzo pozytywnie zadowolony z tego, jak prezentuje się póki co na starcie właśnie ten drugi sezon w Last Epochu. Też muszę pochwalić, że mimo tego, że były problemy z serwerami, to po, nie wiem, półtorej godziny, dwóch godzinach, coś takiego, zostały one rozwiązane i od tego czasu gra się już bezproblemowo, także też i na tym polu jest jakaś poprawa. I tak, póki co jestem bardzo zadowolony, zobaczymy, jak to się rozwinie dalej. Zapraszam Was na mojego streama, gdzie od czasu do czasu właśnie sobie lecimy tym paladynem. No i możecie też dać znać w komentarzach, czy wy spróbowaliście tego drugiego sezonu, czym gracie, jak wam się podoba, jakie są wasze ogólne wrażenia. A ja dziękuję wam bardzo za uwagę, trzymajcie się, cześć!